Właśnie dziś skończyłem nierówną walkę z przełącznikiem. W końcu mi się udało go zamontować. Zamontowałem go pod stary przełącznik do grzanych manetek. Tutaj kiedyś był włącznik, wyłącznik grzanych manetek, a tutaj było takie pokrętełko. Cieplej bądź jeszcze cieplej. Pod to teraz podłączone są lightbary na górze, a na dole podłączony jest przełączniczek świateł awaryjnych. Całość sterowana jest za pomocą modułu, który się znajduje tutaj. Zamontowany jest za pomocą jednej tylko śrubki na takim, na takiej półeczce wyciętej z płaskownika i dodatkowo wzmocnione jest gumą, gumą, która służyła kiedyś do zapinania oryginalnych kluczy. Kable są podpięte z jednej strony pod kostkę świateł tylnych i kierunkowskazów, tutaj elegancko zalutowane. Tutaj jest podpięte pod plus, tu niebieski kabelek jest podpięty pod minus. Na czerwonym kabelku jest dodatkowo bezpiecznik zamontowany, o, tu go widać, i schowany pod tą półeczkę, elegancko, żeby się nie, nie, nic nie działo. Tutaj kablem idzie tutaj fajnie pod bakiem, tu widać, pod baczkiem idzie. Tutaj wychodzi, tutaj wychodzi i wchodzi do lampy. I wchodzi do lampy. I tutaj w lampie znalazłem sobie plus i minus. I podłączyłem sobie kierunki. I także teraz dzięki temu przełączniczkowi, który jest w kierownicy, mogę sterować sobie, wyłączać, podziękowania i na wciąż. Tak to wygląda.